Od 1 września do szkół wchodzi edukacja zdrowotna. Nowy, nieobowiązkowy przedmiot, zdaniem wielu środowisk, w tym rodzicielskich i nauczycielskich, będzie bardzo szkodliwy dla uczniów. Co ważne, każde dziecko od klasy czwartej w górę zapisywane jest na ten przedmiot automatycznie. Dlatego rodzic, który nie chce, aby jego dziecko uczestniczyło w zajęciach, musi wypisać swoją pociechę. A można zrobić to jeszcze tylko przez miesiąc. Pamiętajmy, że również w wakacje szkoły mają wyznaczone dni, w których czynne są sekretariaty. Dawid Helsner.
Rodzice w gminie Zabierzów w Małopolskiem wzięli sprawy w swoje ręce, dosłownie. Zorganizowali się, zebrali podpisy i doprowadzili do tego, że tamtejsza Rada Gminy przegłosowała rezolucję przeciwko edukacji zdrowotnej.
Może inni pójdą w nasze ślady, mam nadzieję, ponieważ temat jest ważny i istotny.
To fragment wspomnianej rezolucji,
Wdrażany przez Ministerstwo Edukacji Narodowej model edukacji budzi wątpliwości wobec autonomii wychowawczej rodziców względem praw, jakie zapewnia rodzicom konstytucja. Sprowadza sferę ludzkiej seksualności do dostarczania przyjemności i ciągłego poszukiwania nowych bodźców.
Nasza inicjatywa jest odpowiedzią dla rodziców, którzy czują się bezsilni wobec wprowadzanych zmian. Wielu z nich wsparło nas w naszym działaniu.
które jest przykładem tego, że lokalna wspólnota ma siłę, a szkoła z kolei to nie miejsce eksperymentów ideologicznych, ale przestrzeń, w której dzieci powinny czuć się bezpieczne i rozumiane. Wszystko to z szacunkiem do wartości wyniesionych z domu.
W momencie, kiedy następuje rozbieżność takich podstawowych wartości światopoglądowych, to zaburza kompletnie poczucie bezpieczeństwa dziecka.
Przypomnijmy, od 1 września do szkół, na razie jako przedmiot nieobowiązkowy, wchodzi edukacja zdrowotna. Zastąpi wychowanie do życia w rodzinie. Pomysł forsowany przez minister Barbarę Nowacką nie bez powodu spotkał się z krytyką wielu środowisk.
Rodzina przedstawiana jest jako środowisko niemal opresywne. Środowisko, uwaga, manipulacji.
Teraz środowiska rodziców, nauczycieli i ekspertów zachęcają do wypisywania dzieci z zajęć, bo co bardzo ważne, każde dziecko od klasy czwartej począwszy zostaje na te zajęcia automatycznie zapisane. Aby w nich nie uczestniczyć, trzeba złożyć pisemną rezygnację, którą znajdziemy m.in. na stronie wypisujmydzieci.pl.
Muszą Państwo iść do sekretariatu, złożyć na piśmie swoją rezygnację, podpisać się pod tym i tylko wtedy jest to skuteczne.
Wprowadzenie edukacji zdrowotnej do szkół to zdaniem wielu nie jedyna szkodliwa inicjatywa w obszarze wychowania i przyszłości młodego pokolenia. Kolejna to niedawno przyjęta w Senacie nowelizacja ustawy o prawach pacjenta i Rzeczników Praw Pacjenta oraz ustawy o zawodach lekarza i lekarza dentysty. Wprowadza ona zmiany dotyczące przede wszystkim możliwości uzyskiwania przez małoletnich od 13 roku życia określonych świadczeń zdrowotnych w zakresie opieki Psychiatrycznej bez zgody i wiedzy rodziców.
Uważam, że to jest karygodne, żeby bez wiedzy rodziców dzieci mogły chodzić same do specjalistów, którzy mogą przekazywać im treści zupełnie niezgodne z pomysłami na wychowanie właśnie przez rodziców.
Nowelizacja wniesiona była do Sejmu jako projekt obywatelski przez posłów Koalicji Obywatelskiej.